Dobra, F. Naduś, panie, naduś to! Naduś to! <laughs> Ej, czemu ty masz tak mało procent? Ona ci wyjebała C B... Nie, to jest krytyczny. Dobra, nie dawaj ten F. Jeszcze padniesz, kurwa. Nie, nie wyzywaj. No, jeszcze jeden przeżyje, nie? <laughs> Chyba że mi jakiś ofensywny dotyczek bije. No dobra, teraz wyzywaj. O, jest dotyczek, mówiłem. Paj, lega, mówię ci.